Cześć, siemanko, ja jestem SquiDo i witam w kolejnym odcinku naszej epickiej serii poradników do gry Minecraft. Dzisiaj zajmiemy się tworzeniem automatycznego pieca, który będzie nam przepalał rzeczy w sposób automatyczny. Wystarczy, że wrzucimy je do jednej skrzyni, a wyjmiemy je ze skrzyni drugiej. Ale najpierw potrzebne surowce oraz crafting. Do tego celu będzie potrzebne nam 8 sztuk bruku, 48 sztuk dowolnego rodzaju drewna oraz 15 sztuk sztabek żelaza. Teraz pora na crafting. Będzie to oczywiście skrzynie. Skrzynie w liczbie 6, ponieważ tutaj mamy 3 i tutaj mamy też 3. Jeden piec oraz 3 leje, które tworzy się w taki oto sposób. Myślę, że receptury są proste i do ogarnięcia. Ogólnie ten poradnik jest taki bardzo, bardzo prosty i chilloutowy. Nie będzie tutaj nic trudnego, po prostu sama przyjemność, więc stawiamy po pierwsze skrzynię. Na tej skrzyni stawiamy sobie lej. To będzie skrzynia, w której będziemy mieli gotowe produkty. Co jest ważne, ten lej musimy postawić trzymając shifta. Oczywiście, bo inaczej skrzynia będzie nam się otwierała, natomiast jeżeli postawimy tak, no to nie będzie to ze sobą połączone, tak więc ze wciśniętym shiftem stawiamy lej i teraz jest on połączony ze skrzynią. Na tym leju stawiamy piec, również ze wciśniętym shiftem. Kolejny wciśnięty shift będziemy mieli stawiając lej drugi. No i jak możecie zgadnąć, kolejny wciśnięty shift jest na leju trzecim. Trzeba tak skoczyć i go tak fajnie postawić i będzie wszystko naprawdę, naprawdę dobrze. To jest ważne, że jeżeli chodzi o produkty, to wypadają one z dołu. Jeżeli chodzi o surowce, to dostarczamy je górą, a jeżeli chodzi o paliwo, to dostarczamy go z boku. Tak jak tutaj macie na tych tabliczkach surowce, tutaj opał z strony akurat lewej, ponieważ to jest takie bardziej kompaktowe. Natomiast jeżeli wrzucimy sobie produkty na sam dół, to będziemy mogli je stamtąd też zbierać. I kolejna skrzynia ląduje na samą górę, również z wciśniętym shiftem stawiamy skrzynię, bo inaczej byśmy otwarli lej, a chcemy położyć skrzynię, więc musimy mieć wciśnięty shift. I teraz pora na testy, czyli tak jak mówiłem, wstawiamy sobie opał tutaj, w tym wypadku opałem będzie wiaderko lawy, jak widać trafiło idealnie. Teraz wstawiamy sobie drewno akurat dębowe i z tego powinien powstać węgiel drzewny, który będziemy wyjmować w tej oto skrzyni. Chwilkę, aby się tutaj przepalił nam i powinniśmy już zbierać.
Dodatkowo jeszcze wypadło wiadro z tej lawy. Także myślę, że projekt udany. Poradnik został wykonany i mam nadzieję, że Wam się podobał, do czegoś przydał, że te filmy mają przyszłość i coś w nich ciekawego jeszcze będzie. Komentujcie, subskrybujcie, klikajcie magiczny dzwoneczek. Pozdrawiam Was, na razie, pa i cześć.